Medalik Matki Bożej. Może racjonaliści dzisiejsi wykpią to. Co to znaczy medalik? Nie traktuj wiary magicznie, mówią co niektórzy. To nie jest traktowanie magiczne. To jest to, o co prosi Matka Boża. Otrzymasz wielkie, obfite łaski, kiedy będziesz nosić medalik z ufnością, z wiarą, z zaufaniem w moc Matki Bożej. Ta wspaniała obietnica rzeczywiście spełniła się od tamtego momentu. Kiedy przygotowywano się do wybicia pierwszych medalików, w Paryżu wybuchła straszliwa epidemia cholery. Skąd my to znamy? Zaraza zaczęła pustoszyć Francję dwudziestego szóstego marca tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku i trwała aż do połowy tego roku. Już pierwszego kwietnia zmarło siedemdziesiąt dziewięć osób, drugiego kwietnia sto sześćdziesiąt osiem, dnia następnego dwieście szesnaście. Skąd my to znamy? Liczba ofiar wzrastała w zastraszającym tempie, aby dziewiątego dnia epidemii osiągnąć prawie tysiąc osób. Według danych oficjalnych zmarło wtedy ponad dwadzieścia tysięcy. Tym niemniej uważa się, że dane te zostały zaniżone, aby uniknąć paniki, która mogłaby wybuchnąć wśród ludności. Ale oto trzydziestego, ale oto trzydziestego czerwca zakonnice z klasztoru Córek Miłosierdzia rozpoczynają rozdawanie tysiąc pięćset medalików wśród osób dotkniętych epidemią. W bardzo krótkim czasie epidemia ustępuje. Matka Boża, ufność w jej moc. Myślę sobie o kolejnej interwencji. Matka Boża Łaskawa we Włoszech. W kronice Stowarzyszenia Historyków Sztuki czytamy. Źródła włoskie podają, że w piętnastym wieku w północnej części kraju szalała zaraza w okręgu Emilii Romanii. Przeor klasztoru Dominikanów w Faenzy szerzył kult Matki Bożej, aby ratować ludność miasta od zarazy. W atmosferze gorliwej pobożności rozszerzała się wieść, że w Faenzy pewnej kobiecie Joannie Acastiumis ukazała się Matka Boża w złotej sukni i błękitnym płaszczu, która w uniesionych dłoniach trzymała złamane strzały zarazy. Matka Boża prosiła o post i trzydniowe procesje pokutne, które biskup Sylwester de Casa zarządził w Faenzy. I znowu zaraza po tych procesjach i pokucie ustąpiła.
A w Polsce? tysiąc sześćset siedemdziesiąty szósty rok. Tarnowskie Góry. Wybucha zaraza. Kapłani zaczynają modlić się, prosząc o to, aby ona ustąpiła, pielgrzymując do Matki Bożej. Była to pierwsza tak zwana pielgrzymka ślubowana, gdzie całe wioski podjęły zobowiązania, żeby co roku w określonym dniu pielgrzymować jako podziękowanie za otrzymane łaski. Ponieważ jak się orientujecie, zaraza ustąpiła, kiedy ludzie zaczęli modlić się i prosić Matkę Bożą. W tysiąc sześćset osiemdziesiątym roku zaraza wybucha w Pradze. Cesarz austriacki Leopold pierwszy Habsburg zwraca się z prośbą o przywiezienie obrazu Matki Bożej Piekarskiej, bo wieść się roznosi, tam zaraza przestała funkcjonować, tam ustąpiła, skończyła się. Więc piętnastego marca tysiąc sześćset osiemdziesiątego roku w uroczystej procesji przyniesiono go na ulicę Pragi. I zaraza ustępuje. Arcybiskup praski Jan Fryderyk Waldstein potwierdza urzędowo cudowność obrazu i ustąpienie zarazy. Myślę sobie, Opalenica, tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi rok. Mieszkańcy spotykają się u stóp ołtarza Matki Bożej Pocieszenia, ponieważ wybuchła zaraza. W tysiąc osiemset pięćdziesiątym drugim roku w ciągu czterech tygodni zmarło prawie pięciuset mieszkańców miasta. Ostatnia zaraza, epidemia cholery w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku pochłonęła dalsze ofiary. Zachorowało wówczas sześćset piętnaście mieszkańców Opalenicy i zmarło trzystu osiemdziesięciu. Zmarłych chowano w pośpiechu poza miastem. Niszczycielska zaraza rozpoczęła się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku i zdążała od Buku. Lecz swą moc zabijania bezbronnych ludzi utraciła w połowie lasu przed Opalenicą. Jak to się stało? Otóż ksiądz proboszcz Wacław Karwowski, ufny w prawdę Ewangelii, że wszystko, co w modlitwie poprosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. Razem z parafianami, pełni nadziei i mocy, modlili się przed obrazem Matki Bożej, Opalenicy, Matki Bożej Pocieszenia. Modlili się w ten sposób: jedyna po Bogu pociecho, Matko i Pocieszycielko strapionych, ratuj nas przed śmiercią. Wspieraj nas w potrzebach naszych, uzdrawiaj chorych, ratuj w niebezpieczeństwie. Wyjednaj nam życie i zdrowie. Uproś swego Syna, by zlitował się nad nami, żyjącymi w wielkim niedostatku. Ty, Matko najmiłościwsza, wysłuchaj nas, strzeż sługi swoje od wszelkiej niemocy.
I Matka Boża ukazała się w połowie lasu. Widział ją zwykły wieśniak. Matka Boża podziękowała za modlitwy i powiedziała, że zaraza się skończy. I dokładnie w tym rejonie, na linii tego lasu, zaraza się skończyła i nie poszła już dalej. Myślę sobie, kolejny obraz. Mówię wam to, kochani, bo dzisiaj racjonalne umysły to wyśmiewają. Dzisiaj racjonalne umysły nie wierzą w takie rzeczy. W miejscowym kościele znajduje się obraz Matki Bożej Przymilnej. sto siedemdziesiąt lat temu wierni dziękowali za ustanie epidemii. Świadkowie mówią, na cmentarzu brakowało już miejsc. To też chowano ludzi nawet na polach. Żona zarządcy majątku Sanguszków w Krzyżu miała proroczy sen, w którym objawiła się jej Matka Boża i nakazała wybudować kapliczkę. Określiła również jej miejsce. Pisze Edward Stach w monografii Brzozówki. Kiedy księżna Izabela Sanguszkowa dowiedziała się o tym, nakazała postawić kapliczkę. I zaraza ustała. tysiąc osiemset pięćdziesiąty rok. Czy Jezus nie mówi nieustannie do tych prostaczków w wierze? Ojcze, uwielbiam Cię, wysławiam za to, że swoje tajemnice objawiłeś prostaczkom, a nie roztropnym. W rozumieniu takim, którzy racjonalnie wszystko chcą zbadać i oglądać rzeczywistość, analizować ją tylko przez rozum. Prostaczkowie, ci naiwni, wierzący jak dzieci, to oni zdobędą Królestwo Boże, to oni wypraszają wszelkie łaski. Myślę sobie, Sanktuarium Matki Bożej Ostrożańskiej. Znowu zaraza, tysiąc siedemset dziesiąty rok, która przeszła przez Polskę, powodując ogromne spustoszenia w różnych wsiach, miastach i miasteczkach. I Matka Boża z obrazu ostrożańskiego, wysłuchując modlitwy tylu ludzi, którzy się gromadzili, ochroniła ich przed czarną zarazą. A Strażnicka Polski? Bardzo ciekawa rzecz. Matka Boża Łaskawa. To dotyczy szczególnie tutaj was, mieszkańców Warszawy. Otrzymuje tytuł Strażniczki Polski, patronki Warszawy. Zanim jeszcze król Kazimierz w katedrze lwowskiej przed innym wizerunkiem Matki Bożej Łaskawej oddał naród polski pod panowanie Maryi, ogłaszając ją królową korony polskiej. Jest bardzo ciekawe, posłuchajcie.
Kiedy obraz Matki Bożej Łaskawej został zaprezentowany ludowi stolicy, otrzymał od papieża przywilej odpustu i swoje święto wyznaczone na drugą niedzielę maja. Niedługo mamy maj. Kilka miesięcy później na wschodnich granicach Królestwa Polskiego pojawia się czarna zaraza. Przyniesiona przez kozaków epidemia cholery dziesiątkuje ludność Mazowsza, zbliżając się do Warszawy. Samorządowe władze Warszawy, magistrat, warszawscy rajcowie, nie chcąc czekać biernie na rozwój wydarzeń, zmobilizowani przez księdza Orselego, oficjalnie powierzają stolicę Matce Bożej Łaskawej, poskromicielce zarazy, błagając o uśmierzenie morowego powietrza. W błaganej procesji ku czci Madonny Łaskawej wzdłuż murów i bramy miasta, przy śpiewie suplikacji, biciu dzwonów, uczestniczy cała ludność Warszawy z rajcami na czele. Uważaj. Od chwili procesji nie odnotowano żadnego zgonu z powodu epidemii w okolicach i na przedmieściach Warszawy. Zaraza po prostu wygasła. Podobny zryw modlitewny powtórzył się ponownie w Warszawie, tym razem w tysiąc siedemset piątym roku, kiedy to czterech kapłanów, a podają, jak podają źródła historyczne, obnosiło po mieście figurę Matki Bożej Łaskawej, a następnie w Krakowie, gdy na wniosek radcy krakowskiego miejscowy biskup zlecił niezwłocznie namalowanie na kościele mariackim warszawskiego wizerunku Matki Bożej Łaskawej na tle panoramy Krakowa. I tym razem, mówią historycy, zaraza natychmiast zniknęła. Matka Boża Łaskawa, z połamanymi strzałami, nosząca tytuł Strażniczki Polski, została obrana patronką nie tylko Warszawy, ale i Wilna, i Krakowa. Dzieci Boże, wiecie, kim ona jest? Czy zaczynacie rozumieć jej tajemnicę, jej wspomożenie Kościoła? Ona się opiekuje każdym z nas, od papieża począwszy, przez najbardziej zagubionego prostaczka. Nie tylko wierzącymi, ale też niewierzącymi. Ona kocha wszystkie swoje dzieci, bo wszystkie są jej oddane przez Boga. Proszę was o to, abyście teraz, kiedy widzicie wokół was tylu ludzi niewierzących, którzy się zaczynają bardzo bać, ewangelizujcie ich, przyprowadźcie ich do Maryi. Niech poświęcą swoje małżeństwa, swoje rodziny, swoje życie jej.
Pozwólcie, aby Maryja przytuliła ich do swojego serca, aby egzorcyzmowała lęk z ich serc, aby ta, która jest pocieszycielką strapionych, dała im nowe wylanie darów Ducha Świętego, pokoju, radości, miłości. Może to też jest piękny czas, aby wrócili do Kościoła i powierzyli się ramionom Matki Kościoła. Przecież ona w Fatimie powiedziała wyraźnie: Bóg przygotował ratunek dla świata w moim niepokalanym sercu. Czy te wydarzenia historyczne związane tylko z samą pandemią nie mówią nam o tym, że w jej sercu jest ratunek dla świata? W jej sercu jest ratunek dla Polski? Teraz, kiedy przeżywamy uchwalony przez Sejm rok Jana Pawła drugiego, kiedy przygotowujemy się do beatyfikacji, mówimy największego kardynała Polski, prymasa Polski, kardynała Stefana Wyszyńskiego. I w obliczu tej rzeczywistości, która jakoś dziwnie koreluje i niesamowicie koreluje z rokiem Jana Pawła drugiego i szczególnym pochyleniem się nad tym, kim był dla Polski prymas kardynał Wyszyński. Czy nie warto modlić się do tych dwóch wstawienników, którzy wszystko postawili na Maryję? Tak mówił kardynał Wyszyński. Wszystko postawiłem na Maryję. Jan Paweł drugi. Totus tuus, jestem cały Twój, Maryjo. Niech oni nas prowadzą do odkrycia nieprawdopodobnej mocy ochrony Kościoła i każdego z nas przez Maryję Wspomożycielkę wiernych.